Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio była w Biedronce bardzo atrakcyjna promocja. Było to jeden plus jeden gratis. Obkupiłam się, jak widzieliście na miniaturce, bardzo. Także jeżeli jesteście ciekawi, co było warto kupić na tej promocji i co udało mi się kupić, to zapraszam do oglądania. Jak wiecie, była to promocja związana z kosmetykami. Jeden kosmetyk kupywaliśmy za cenę normalną, a drugi był gratis. Czasami wchodziło też, że, jak, że jakiś przeceniony był produkt, to również jeszcze odejmowało cenę gratisowego produktu. Także bardzo się opłacała ta promocja. Spędziłam na tych łowach dość dużo czasu, dlatego nie udało mi się szybciej nagrać tego filmiku, bo byłam bardzo zmęczona. Byłam praktycznie w wszystkich Biedronkach w mojej okolicy. W każdej coś mi się tam udało kupić, w niektórych w ogóle nie było takich produktów, może już były wykupione, nie mam pojęcia. Ale w każdej coś mi się udało kupić, czy to jakieś maseczki, czy to jakieś mydełka. Najbardziej zależało mi na mydełkach, ale już Wam pokazuję po kolei, co udało mi się kupić. Mam również paragony, żeby Wam mniej więcej powiedzieć, co za ile było. Także już Wam pokazuję i nie przedłużam. Zaczniemy chyba od takich... Właściwie sama nie wiem od czego tyle tego tutaj mamy. Zacznę może od takich produktów do twarzy najpierw. Kupiłam naprawdę sporą ilość maseczek, zobaczcie. W ogóle był limit na kartę, nie wiem czy wiecie, ale było można kupić na kartę chyba dwadzieścia produktów, w tym dziesięć gratisowych. Dlatego niestety, ale ja swój limit przekroczyłam i dziękuję osobom, które mi pomogły dokończyć moje zakupy i podzieliły się, bo nie korzystały z tej oferty. Także dzięki nim mam ten cały karton, no zapas roczny chyba mydeł najwięcej. Także już sobie biorę paragony, bo żeby Wam powiedzieć, co ile mniej więcej kosztowało. Paragonów naprawdę mam bardzo dużo, zobaczcie. Jest tego sporo. No już Wam mówię. Kupiłam takie maseczki do twarzy. Maseczka z wodą lodowcową i brzoskwinią. Dwie takie same kupiłam. I są to maseczki z Korei, jak dobrze pamiętam. Nigdy ich wcześniej nie miałam. A teraz one wyszły za jakieś dwie za trzy dziewięćdziesiąt, coś takiego. Mam tu paragony, ale tam jest tyle tego, że po prostu będę tak wam mniej więcej mówić. Z tej samej serii wzięłam maseczki z mango. Mam takie po dwie brałam, ponieważ jeżeli wzięliśmy dwa takie same produkty na jeden paragon, wtedy naj, najlepiej nam wychodziła promocja. I tutaj mam o zapachu mango, więc nie wiem, czy one się różnią jakoś, czy nie. Odświeżenie i nawilżenie skóry, a tamte były miękkość, gładkość i nawilżenie suchej skóry.
Jeszcze dostałam trzy z papają, zobaczcie. I to jest wygładzenie i nawilżenie cery suchej i dojrzałej. Tak wyglądają. To są produkty z Korei. I jedna udało mi się dostać z mangostenu. Mangostanem, proszę zobaczyć. I tylko taka jedna była. I to jest pielęgnacja, ukojenie i też nawilżenie. Z następnych maseczek już chyba troszkę one były droższe, tak, po cztery pięćdziesiąt. Były to takie maseczki z Aviv, coś takiego. I to są maseczki, maska biocelu-, biocelulozowa, nawilżająca, tak wygląda. I ona już kosztowała, jak tutaj sobie spojrzę, cztery pięćdziesiąt i udało mi się dostać takie cztery. Tymi produktami również podzielę się z moimi przyjaciółmi zagranicznymi, ale nie tylko. Dlatego mam większe ilości, więc na pewno każdy coś tam fajnego dostanie. I jeszcze takie same mam, tylko maseczkę przeciwzmarszczkową i też cztery udało mi się takie dostać. I to nie było tak, że w jednej Biedronce udało mi się kupić tylko maseczki, tylko to było tak, że na przykład w jednej Biedronce były tylko dwie takie maseczki i żadnych innych nie było i nic innego nie było, dlatego musiałam pojeździć po kilku, żeby cokolwiek kupić. I to by było z maseczek wszystko. Udało mi się kupić peeling kawowy sto procent naturalny, słodki kokos z Love You Body. I za takie dwa peelingi zapłaciłam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo w normalnej cenie jeden tyle kosztuje, a teraz mamy dwa. Więc fajna okazja. I jeszcze był zapach soczystej truskawki. I tak wygląda. Nigdy ich wcześniej nie miałam, więc nie wiem jakie są, ale chętnie przetestuję. A jak są sto procent naturalne, to myślę, że będą bardzo fajne. Na pewno pojawi się recenzja tych kosmetyków w późniejszym czasie, bo tego jest sporo, a żeby przetestować, to trochę czasu zajmuje, dlatego na pewno pojawią się albo w projekcie Denko, albo po prostu jakąś recenzję nagram. Oprócz tego, co mi się udało kupić, już Wam pokazuję. O, jeszcze mam maseczki, ale zaczekajcie, muszę zobaczyć. Mam jeszcze cztery inne maseczki do twarzy z Eveline. Niestety, ale nie mogę się połapać, ile one kosztowały, ale chyba też koło czterech złotych. Mam tutaj maseczkę z Eveline z Q dziesięć. Jedną taką udało mi się dostać z ampułką młodości. Powiem jeszcze, wszystkie te produkty mają bardzo długą datę ważności. Jeżeli byście się obawiali, że może są jakieś tam stare czy coś, to nie. Następną mam hialuronową. Proszę zobaczyć. Jedynie jaki jest minus taki, że z tyłu na odwrocie nie mamy żadnej informacji po polsku, dlatego będziemy musieli się zorientować, chyba jest po angielsku. Tak, po angielsku i po chińsku, bo to są produkty z Korei. I jeszcze dwie mi się udało z aloesem kupić, takie zielone. Nie miałam nigdy tych maseczek, więc chętnie je sobie sprawdzę, jak się sprawdzą u mnie. A może będą to moje ulubione produkty? No zobaczymy. W kolejnym W sklepie udało mi się dostać masełka do rąk z Floslek. Już Wam pokazuję, to są takie dwa mydełka, mydełka, masełka do rąk, tak wyglądają. Już kiedyś takie masełko kupiłam, ono kosztowało, jak dobrze pamiętam, sześć dziewięćdziesiąt, siedem dziewięćdziesiąt, coś takiego. I teraz w tej cenie mamy dwa takie. One są bardzo fajnie, nawilżają dłonie, więc ja jestem z nich bardzo zadowolona. A jak zobaczyłam, że akurat są dwa, to musiałam je wziąć. I do torebki są idealne. Następnie wzięłam też dwa kremy do stóp, udało mi się. To jest wersja zimowa z Eveline. Tak wygląda. I tu jest drugi. Prawie takie same, troszeczkę się różnią. One są rozgrzewające. I jedne jest... Tak, one są rozgrzewające. Cynamon, imbir, wanilia i masło shea. A drugie cynamon, imbir, wanilia i urea dziesięć procent, czyli bardziej nawilżający. Także zobaczymy, za nie dałam też jakieś siedem dziewięćdziesiąt albo sześć dziewięćdziesiąt, coś takiego. Ale bardzo fajnie, ja kremów do stóp zawsze mi brakuje, więc super, udało mi się tylko dwa dostać, więc jak najbardziej fajnie produkt. Kolejnym produktem, jaki kupiłam, już Wam pokazuję, już Wam pokazuję. To są takie mydełka z La Petite Olivier, coś takiego. I za takie mydełko zapłaciłam, już Wam mówię. O, i za to mydełko zapłaciłam, już Wam mówię, za dwa oczywiście, przy kup-, zakupie dwóch, bo ja mam tutaj ich naprawdę sporo. Za takie dwa mydełka zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie normalna cena to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za jedno. Więc za dwa byśmy zapłacili dziesięć złotych, więc naprawdę fajna sprawa, bo zapłaciliśmy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jeszcze od tej ceny te cztery dziewięćdziesiąt dziewięć wchodziła promocja minus chyba dwa złote, czyli złotówka na sztuce, dlatego zapłaciliśmy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja tu mam zapach z olejkiem arganowym i kupiłam ich naprawdę sporo, nie będę ich Wam wszystkie pokazywać, ale chcę się podzielić z paroma osobami i wysłać im w przesyłce, więc zobaczymy, czy też będą zadowoleni. I chciała, nigdy tych mydełek wcześniej nie miałam, ale w ogóle jedno otwaram, już Wam pokazuję. Bardzo jest poobijane, ale mają taki wyżłobiony napis z drzewkiem, zobaczcie. A z drugiej strony też. I bardzo ładnie pachnie. To jest to akurat arganowe, jak widzicie, jest bardzo poobijane, ale pięknie pachnie. I bardzo się troszkę kruszy przez ten pyłek, ale zobaczymy, jak będzie w późniejszym przystosowaniu. Udało mi się też kupić kilka mydełek o zapachu cytrynowym. One są w tej samej cenie co tamtą.
Ale to bardziej ładnie pachnie. To jest, pisze, ekstra delikatne mydło werbena cytryna, więc ten mocniej pachnie. Tamto jest chyba bardziej nawilżające, bo jest oliwką. I udało mi się też kupić kilka o zapachu lawendowym. I ten naprawdę tak pięknie pachnie, delikatne mydło lawendowe. Nie wiem, jak wygląda w środku, ale nie chcę wszystkie otwierać, żeby nie dostawało się powietrze i żeby nie wywietrzały. I jedno mydełko, które udało mi się też kupić, jedno jedyne, to było różane. I tak wygląda. Może tak wam pokażę. I różane. Oprócz tych mydełek w kostce kupiłam również mydełka w płynie. Taką pompeczką. Ta sama firma, Le Petit Olivier. I to jest cytrynowe. I to cytrynowe kosztowało, już Wam mówię ile. O, już mam paragon. I to mydełko kosztowało bez promocji jedno dziesięć złotych. A jak kupiliśmy dwa w tej samej cenie, czyli po dziesięć złotych powinniśmy zapłacić za dwa aż dwadzieścia złotych, a w tej promocji kupiliśmy dwa za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę cena jest superancka, rewelacyjna, warto było pojeździć i poszukać. Ja sobie jeszcze powącham. Jejku, naprawdę tak pięknie pachnie cytryną. Właściwie tych cytrynowych było najwięcej, kupiłam ich cztery, chociaż nie, poczekajcie. Sześć. Kupiłam takich sześć mydełek, ale jeszcze udało mi się trafić na dwa o zapachu lawendowym. Pomimo, że to jest inny zapach, to i tak ta sama cena była, więc warto było się skusić. I to lawendowe też pięknie pachnie. Chyba najwięcej wykupili je, bo cytrynowych było dużo. Mm, a to naprawdę taka piękna, ścięta świeżo lawenda, taka jak się jesienią zrywa do suszenia. Tak to mydełko pachnie. Zobaczymy, czy ten zapach będzie się utrzymywał na dłoniach, ale mam nadzieję, że tak, bo jest wspaniały. Oprócz tego kupiłam jeszcze mydełka w F A w takim, w takim kartonowym opakowaniu, już Wam pokazuję. Kupiłam takie dwa mydełka. One kosztowały, właśnie nie mam paragonu do tego, nie wiem, gdzieś zgubiłam, ale było na karteczce, że sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, czyli za dwa zapłaciliśmy sześć dziewięćdziesiąt dziewięć prawdopodobnie. W środku mamy cztery zwykłe mydełka F A, tak wyglądają. I myślę, że to spoko, zawsze F A były dobre. Kremowe mydło w kostce z proteinami jogurtu o przyjemnym, delikatnym zapachu. Więc fajnie, będę miała zapas mydeł chyba na cały ten rok, także jestem zadowolona. I oprócz tego kupiłam jeszcze takie kosmetyki bardziej dermatologiczne, tak mi się bynajmniej wydaje. Słyszałam o nich bardzo dużo pozytywnych opinii. I są to takie mydełka dermatologiczne z zieloną glinką kambryjską z Dermaglin Med. Zobaczcie, pewnie je gdzieś widzieliście w Biedronce. Ja sobie kupiłam je, ponieważ chcę używać je do twarzy. Zobaczymy, jak to będzie. Delikatnie morskie zabarwienie, obecność zielonej glinki, unikatowej kompozycji minerałów dla zdrowia skóry.
Len, gwarancja nawilżenia i gładkości skóry. Nie wysusza, nie podrażnia. Więc zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Jedno już otwarłam, więc mogę Wam pokazać, jak wygląda. Zapach ma takiego tradycyjnego mydła, takiego szarego, może jak biały jeleń, coś takiego. I tak wygląda. Więc zobaczymy, czy się sprawdzi. Mam nadzieję, że tak. Ono kosztowało tyle samo, co właśnie te mydełka z Oliwiera. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za takie jedno mydełko. Ja sobie wzięłam ich kilka, żeby przetestować, no ale też podzielić się z innymi. Oprócz tego, co ja kupiłam. Kupiłam jeszcze wodę micelarną z olejem bas, babasu z Dermaglink. To wygląda tak. Oczywiście kupiłam większą ilość, żeby było taniej. I to jest woda micelarna, łagodzi, oczyszcza, odświeża do wszystkich rodzajów skóry. A co najlepsze tutaj, że usuwa makijaż, oczyszcza skórę, jednocześnie nie powodując podrażnień. Więc zobaczymy, ja zawsze kupuję takie do zmywania oczu z tuszu. I już sprawdzę, ile ono kosztowało. Oj, spadły mi paragony. E, Wcześniej kosztowała ta jedna woda dziesięć złotych. Teraz po promocji jak kupiliśmy dwa, to za dwa zapłaciłam jedyne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena dla mnie jest kosmos i warto kupywać takie kosmetyki, tym bardziej, że tutaj pisze, że są naturalne. I z tego, co się zorientowałam, są produkowane w Polsce, więc fajnie. Oprócz tego udało mi się kupić też balsamy z tej firmy, masła do ciała, tak wyglądają. Może pokażę Wam to pierwsze. W takim pudełeczku. To jest pojemność dwieście mililitrów. I już Wam postaram się powiedzieć, ile one kosztują. Jedno przed tą promocją mogliśmy kupić za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz, jeżeli kupiliśmy dwa takie same, zapłaciliśmy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę no rewelacyjnie, bo praktycznie powinniśmy zapłacić czternaście za dwa, a wychodzi na to, że była jeszcze jakaś dodatkowa promocja i za dwa zapłaciliśmy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Już Wam pokazuję, jak on wygląda w środku. Jest takie zielone. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że nie ma zamknięcia, bo chciałam w domu otworzyć, zobaczyć, jak wygląda to mydełko, masełko i troszkę mnie to rozczarowało, bo właściwie każdy mógł sobie w sklepie otworzyć i włożyć tam paluchy. Nie lubię takich sytuacji, ale na szczęście, jak widzicie, nie było to ruszane, żaden z tych kremików, które kupiłam, nikt nie ruszał, nie otwierał, więc zobaczymy. Jedno już sobie testowałam na dłoniach i bardzo fajnie dłonie zrobiły się delikatne, więc zobaczymy, jak to będzie na ciele. I co jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze taki zestaw z Nuki.
Zestaw do pielęgnacji dłoni, tak wygląda. I tutaj mamy miód ochronny, krem do rąk i paznokci i kawowy peeling do rąk i paznokci. Oraz mamy tutaj taką regenerującą rękawiczkę do dłoni. Tak wygląda, tu mam tą rękawiczkę, peeling i kremik. Więc fajny zestaw. I taki zestaw oczywiście musieliśmy kupić też podwójnie. Pokazuję Wam tylko rodzaje produktów, jakie kupiłam, a ilości już nie będę pokazywać wszystkich tam mydełek i tak dalej. I tutaj te, za te dwa produkty zapłaciliśmy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc naprawdę cena jest fajna, tym bardziej, że za takie rękawiczki tutaj nawilżające, co tu mamy z olejem makadamia, same rękawiczki czasami kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem jak jest z tej firmy, ale jak ja nieraz kupuję, to po prostu rękawiczki tyle kosztują, a tu dodatkowo mamy krem i peeling, więc naprawdę świetna sprawa. I teoretycznie kupiliśmy za niecałe pięć złotych jedno opakowanie, więc to jest hit naprawdę. Mam nadzieję, że te produkty będą fajnie się sprawdzać. Zestawem też się podzielę z pewną osobą z zagranicy, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, może będzie wiedziała, o kim mówię. I już ostatnią rzeczą, jaką udało mi się kupić właśnie w Biedronce, jest to zestaw Chupa Chupsa. Jest to pomadka i krem do rąk o zapachu brzoskwiniowym, tak wygląda, o zapachu soczystej brzoskwini. I za takie dwa opakowania zapłaciłam czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc już to już taki, oj, góry nogami pokazuję, więc to już taki droższy zestaw wyszedł właściwie, ale z drugiej strony tak patrząc, to by wyszło jakieś siedem pięćdziesiąt za sztukę, coś takiego, jak dobrze liczę. I myślę, że to <laughs> jednak jest tanio, jak tak patrząc, podzielić sobie tą cenę na dwa produkty, więc naprawdę fajnie opłaciło się. Niestety tylko udało mi się znaleźć takie dwa. Już kiedyś taki jeden zestaw miałam, właściwie jeszcze mam go, używam, ale to zobaczycie w recenzji, bo dostałam go chyba w grudniu na święta od Martyny, a tutaj kupiłam, więc zobaczymy, jak ten się sprawdzi u mnie, czy będę zadowolona. I to by było wszystko, co udało mi się kupić. Dajcie znać, czy korzystaliście z tej promocji, czy Wam też udało się coś kupić. U mnie, jak widzicie, z tych kosmetyków naprawdę masa i jak wiecie, tak jak Wam ostatnio mówiłam, chciałabym zacząć używać jakichś takich bardziej naturalnych takich kosmetyków, ale zobaczcie, jak wchodzą takie promocje, to aż serce boli, żeby nie skorzystać. Dlatego u mnie jest to tak, że jak widzę promocję, czy wchodzę do sklepu i coś takiego jest, no to ja muszę kupić, muszę zobaczyć i przecież mogę kupić taniej niż kurczę przepłacę, ale z drugiej strony, no wiecie jak to jest, nie? No, u mnie to jest tak, że ja lubię promocje, lubię kupować, jestem tak zadowolona. Szczególnie z tych mydełek, które bardzo pięknie pachną. Ja przeważnie w większości używam tych w płynie, rzadziej tych w kostce, ale może pora się przekonać do nich.
Także dajcie znać mi w komentarzach, czy Wy też korzystaliście z tej promocji, co Wam udało się kupić, czy w Waszych Biedronkach też była taka promocja, może jeszcze ją przedłużą, bo widziałam, że w niektórych sklepach jeszcze coś tam zostało, więc może coś tam jeszcze uda Wam się upolować, dajcie znać w komentarzach i czy mieliście coś z tych kosmetyków, które mi się udało kupić. Także już nie przedłużam, idę sobie ładnie poukładać, żeby wszystko już rozpakować, bo to stoi u mnie od wczoraj w tym kartonie, żeby Wam pokazać, bo już nie miałam kompletnie sił, żeby po prostu je nagrać, Wam pokazać. Dlatego dopiero filmik się pojawia dzisiaj. I czekam na Wasze komentarze i wszystkim serdecznie dziękuję za subskrypcję. Subskrypcję, tak. I także chciałabym Wam przypomnieć, że filmiki moje pojawiają się w każdą środę oraz niedzielę o godzinie szesnastej. Także czekajcie i pilnujcie. Mam nadzieję, że będziecie ciekawi, co w kolejnym filmiku dla Was przygotowałam. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku i miłego dnia. Cześć!